<laughs> No nie słyszałem, muszę panu powiedzieć, muszę się douczyć, doedukować. Natomiast chciałem powiedzieć, że w Układzie Słonecznym na Jowiszu właśnie występuje tak zwany antycyklon. On jest taką charakterystyczną dużą kropą, która obraca się przeciwnie do ruchu planety, gdzie wieją wiatry, ponieważ to jest atmosfera składająca się z metanu i wieją wiatry dochodzące do 400 km na godzinę. Także myślę, że skala mogłaby wtedy wynosić 16. Aczkolwiek na oceanie zdarzają się takie fale, tak zwane fale niestandardowe, które przy właśnie takich cyklonach, przy takiej pogodzie ekstremalnej potrafią złamać nawet statek i były takie przypadki, że statki, ogromne statki handlowe potrafiły po prostu zatonąć niby z niewyjaśnionych przyczyn. Często uznawano, że tam załoga, prawda, i tak dalej, natomiast po wnikliwszym jakby przebadaniu sprawy okazywało się, że potrafiła taka fala i wcale nie było to tsunami, czyli nie była fala wywołana trzęsieniem ziemi, a po prostu zbiegiem jakichś parametrów, które spowodowały, że jedna z fal osiągała wysokość nawet i pod 20 na przykład metrów, czy dwudziestu kilku, podczas gdy cała reszta fal miała na przykład 7 metrów albo 8, prawda? Dlatego no, niestety na morzu takie się przypadki zdarzają. Gdzieś niedaleko Filipin jest taka wysepka, na której jest jedynie latarnia morska i w 60. latach zdarzył się tam taki wypadek, że trzech latarników i jeden pomocnik, którzy obsługiwali to miejsce, podczas sztormu chcieli jakby zachować to światło, żeby ono tam te statki informowało i z jakichś niewyjaśnionych przyczyn wyszli przed tą latarnię i ślad po nich zaginął. Potem wiele śledztw właściwie nie doprowadziło do żadnego rezultatu, ponieważ te rzeczy, które zostawili, były na dużej wysokości i okazywało się, że te ślady wody, która dotarła właśnie na wysokość tam dwudziestu kilku metrów, ale nikt nie przypuszczał, że taka fala po prostu ich gdzieś tam do morza zmyje. I właśnie to było wytłumaczenie tego zjawiska, dlaczego tych latarników nie mogli w żaden sposób odnaleźć. Po prostu w niewłaściwym momencie opuścili latarnię i ślad po nich zaginął. Ale żeby tak pesymistycznie nie kończyć tego dzisiejszego z Państwem spotkania, zaśpiewajmy taką szantę, która właśnie nawiązuje do sterowania statkiem za pomocą ludzkich mięśni, czyli takiego statku o napędzie żaglowym. Tu szczególnie ukłon w stronę najmłodszej publiczności, która nie wiem jakim cudem wytrzymała <laughs> ten czas taki długi. W każdym razie mam nadzieję, że i też starsi nasi tutaj goście się włączą, starsi niż nasze najmłodsze. Że oczywiście nie chodzi o wiek, chodzi o tutaj Państwa, którzy się, mam nadzieję, włączycie do tego Wielkopomnego dzieła. Mianowicie chodzi o to, żeby na początku wyciągnąć, właśnie steruje się statek za pomocą lin, jak już określiliśmy to, prawda, i linami wciąga się na maszty żagle. I żeby te liny wciągnąć, najczęściej wyciągamy wtedy ręce przed siebie, szanowne Państwo, gdybyście właśnie wyciągnęli, zacisnęli w pięści i udając, że ciągniemy za linę z góry w dół, śpiewamy hej, ho, żagle staw. Spróbujmy. Hej, ho, żagle staw. Potem ciągniemy linę do siebie, prawda, żeby pobudzić, tak, ciągnij linę i się baw. Teraz wy ciągnij. Znakomicie. Teraz sterujemy w nomenklaturze czy w nazewnictwie wychowania fizycznego stosuje się takie określenie jak podchwyt albo nachwyt, prawda? Nachwytem kierujemy na przykład rowerem, a my podchwytem kierujemy statkiem za koło sterowe, sterujemy i śpiewamy hej, ho, śmiało steruj, hej. Tak jest. I potem robimy taki daszek nad głową i kiwamy się na boki, prawda? Od razu lepiej. I śpiewamy statkiem, który jest z papieru. Statkiem, który jest z papieru. I na końcu wyciągamy rękę tak w takim geście hej, dobra? Spróbujmy do tego włączyć, pamiętamy, czy powtórzyć te figury? Ja chętnie powtórzę, bo <laughs> też się zasiedziałem. Spróbujmy na początek w dół, ciągniemy za linę. Hej, ho, żagle, staw. Teraz do siebie. Ciągnij linę i się baw. Sterujemy. Hej, ho, śmiało. Steruj daszek statkiem, który jest z papieru. Hej! Wspaniale. Widzę, że Państwu chyba się spodobało. Mi też się podoba. <laughs> Dlatego dołączamy do tego melodię i śpiewamy. Hej, ho, tak ciągniemy do góry, tak jest. Ciągnij do siebie linę i się baw, sterujemy. Hej, ho, śmiało steruj daszek statkiem, który jest z papieru. Hej! I jeszcze raz w dół. Hej, ho, żagle staw do siebie. Ciągnij linę i się baw, sterujemy. Hej, ho, śmiało steruj daszek, który jest z papieru. Hej! I teraz odpoczywamy, żeby nam, prawda, nic się nie stało. <laughs> I słuchamy pierwszej zwroteczki. Zadziwi się mama, zadziwi się tata, kiedy w rejs wypłyniesz hen dookoła świata, bo świat, moi mili, wcale nie jest duży, opłynąć go można w deszczowej kałuży.
Wyciągamy ręce przed siebie, zaciskamy w piąstki i ciągniemy. Hej, ho, żagle staw, ciągnij linę i się baw. Sterujemy. Hej, ho, śmiało steruj daszek statkiem, który jest z papieru. Hej, i jeszcze raz, hej, ho, z góry na dół. Ciągnij do siebie linę i się baw, sterujemy. Hej, ho, śmiało steruj daszek statkiem, który jest z papieru. Hej! I znów sobie odpoczywamy i słuchamy zwroteczki. Wypłynę na Bałtyk z Gdyni, no a potem prędziutko opłynę całą Europę, potem przez Atlantyk ja odważnym smykiem z Kolumbem popłynę odkryć Amerykę. Wyciągamy ręce przed siebie, zaciskamy w piąstki i ciągniemy, śpiewając: hej, ho, żagle staw, ciągnij linę i się baw. Hej, ho, śmiało steruj daszek statkiem, który jest z papieru. Hej! I jeszcze raz, hej, ho, żagle staw, ciągnij linę i się baw. Hej, ho, śmiało steruj statkiem, który jest z papieru. Hej! Potem w dół globusa, przez morskie odmęty, obejść Horn Przylądek, tam giną okręty, ominąć Australię, aby Pacyfikiem, żeglując spokojnie, osiągnąć Afrykę. Tak jest, wyciągamy ręce i najpierw z góry w dół. Hej, ho, żagle staw do siebie, ciągnij linę i się baw. Sterujemy. Hej, ho, śmiało steruj daszek statkiem, który jest z papieru. Hej, i jeszcze raz, hej, ho, żagle staw, ciągnij linę i się baw. Sterujemy. Hej, ho, śmiało steruj daszek statkiem, który jest z papieru. Hej! No i ostatnia zwroteczka, czyli morał, który brzmi tak. Teraz już do domu łódka płynie sama, bo z kolacją czeka na żeglarza mama. I wiesz już, wyjmując statek swój z kałuży, gdy masz wyobraźnię, to świat nie jest duży. Gotowi?
Hej, ho, żagle staw, ciągnij linę i się baw. Hej, ho, śmiało steruj statkiem, który jest z papieru. Hej! Jeszcze raz! Hej, ho, żagle staw, ciągnij linę i się baw. Hej, ho, śmiało steruj statkiem, który jest z papieru. Hej! Jeszcze szybciej! Hej, ho, żagle staw, ciągnij linę i się baw. Hej, ho, śmiało steruj statkiem, który jest z papieru. Hej! Damy radę jeszcze szybciej? Damy radę? Hej, ho, żagle staw, ciągnij linę i się baw. Hej, ho, śmiało steruj statkiem, który jest z papieru. Hej! Jeszcze szybciej damy radę? Kto da radę jeszcze szybciej? Jedziemy? Raz, dwa, trzy i hej, ho, żagle staw, ciągnij linę i się baw. Hej, ho, śmiało steruj statkiem, który jest z papieru. Hej! Dziękuję bardzo.